Opinie i informacje w następnym programie pół żartem, pół serio są sponsorowane przez B C N Productions i należą do redaktora programu Barbary Choroszy i gości, a niekoniecznie Alliance Communications Incorporated.
Dobry wieczór Państwu. Minęła godzina siódma i we wtorkowych tajemnicach świata w czerwcu już drugiego dnia tego miesiąca kłania się pięknie Barbara Choroszy. Kłaniam się zarówno słuchaczom na terenie metropolii chicagowskiej, jak i Kanady i dalekiego kontynentu, nie tylko europejskiego, ale i daleko, proszę Państwa, w Australii. Kłaniam się pięknie naszym słuchaczom, przypominając, że również tego programu możecie Państwo słuchać i polecać swoim znajomym w zapisie audio, który jest rejestrowany i wpisywany na stronach projektu Cheops i misji Faraon. Adresy obydwu stron w w w kropka projekt myślnik cheops kropka com, jak również w w w kropka mission pharaoh kropka com, czyli misja faraon kropka com. A zatem we wtorkowych tajemnicach świata programu Pół żartem, pół serio zapraszam Państwa dzisiaj do kolejnego tematu, nieco innego aniżeli wstępna była nasza umowa. Tamten temat zostanie przesunięty troszkę w czasie. Potrzeba chwili wymaga, aby troszkę więcej rozwinąć dotykany ledwie na antenie tego radia problem dotyczący kodeksu żywnościowego, słynnego kodeksu Alimentarius, który jest zbiorem norm i standardów dotyczących żywności i ma być wprowadzony już pierwszego stycznia dwa tysiące dziesiątego roku. Czasu jest niewiele, aby do tego nie doszło, a dlaczego, żeby do tego nie doszło, przedstawię Państwu dzisiaj więcej detali na ten temat i Państwo sami ocenicie, jak według Was powinniście się zachować sami. A zatem rzecz będzie się miała y, właśnie o tym. Numer do studia siedem zero osiem kierunkowy pięć dwa cztery dziewięć siedem sześć dwa. Natomiast numer do mnie bezpośrednio do biura programu jest siedem siedem trzy sześć dwadzieścia pięć czternaście zero dziewięć i numer faksu używajcie Państwo do studia, to jest siedem zero osiem osiem cztery osiem dziewięć dwa dwa zero. Mój adres elektroniczny, ten kontakt z Państwem lubię najbardziej, to jest Barbara Choroszy at yahoo kropka com i zapraszam na obydwie strony projektu Cheops i misji Faraon w w w kropka projekt myślnik cheops kropka com, jak również w w w kropka mission pharaoh kropka com. Ten program jest wpisywany w systemie audio i można go odsłuchiwać w dowolnym czasie, także bez względu na to, gdzie i kiedy Państwo macie ochotę wysłuchać tych czy też archiwalnych zapisów tych programów, są one dostępne na obydwu podanych przed chwilą stronach. Natomiast co do książki trzeciej części trylogii Znak Czasu, chciałam Państwa poinformować, zwłaszcza osoby mieszkające na terenie Nowego Jorku i terenie New Jersey, że książka pojawiła się w księgarni Polonia, ale w Nowym Jorku, w Chicago również jest w księgarni Polonia, ale dla Państwa, żebyście nie musieli zamawiać z Chicago czy z Polski, więc ta książka jest już w Nowym Jorku w księgarni Polonia, do której Państwa serdecznie zapraszam. I będziemy sobie rozwijać dzisiejszy temat. Ja w związku z tym, że obiecałam Państwu kontynuację tematu białej magii, magii w ogóle, jak mówię, troszeczkę zostanie ten temat przeniesiony w czasie, ponieważ po ostatnim programie zrodziła się gorąca potrzeba poruszenia pilnego tematu, bardzo pilnego tematu dotyczącego tu i teraz, proszę Państwa, zdrowia i życia ludzkiego. Więc ten temat w pierwszej kolejności wzięłam na warsztat omówienia i o tym będziemy sobie za chwilę, za chwilę mówić. A zatem to już za chwilę. I w związku z tym, że wprawdzie nie planowaliśmy spotkania w czerwcu tu otwartego miejscowego, ale potrzeba jest jednak większa, więc zostało zaplanowane takie spotkanie otwarte misji Faraon na terenie miasta Chicago, oczywiście w klubie Eagles przy pięćdziesiąt osiem czterdzieści cztery North Milwaukee. Będzie to dwudziestego ósmego czerwca o godzinie trzeciej po południu i głównie będę odpowiadać na Państwa pytania. Pytań jest, okazało się, bardzo dużo, zawsze na te pytania brakuje czasu, więc głównie temu będzie poświęcony nasz czas. Jeśli ktoś z Państwa będzie się krępował zadać osobiście pytanie, można będzie napisać na karteczce i to też taki sposób yy, ułatwiający Państwu nieraz przetrawienie pewnych rzeczy, sprzeczności, które w sobie macie. Będę do Państwa dyspozycji.
I będzie to również gorący temat przed wydarzeniami naszymi lipcowymi, o których więcej na bieżąco będę Państwu mówić, ale teraz w pierwszej kolejności spieszę z zaproszeniem na wielkie targi ezoteryczne, które będą miały miejsce dwunastego lipca bieżącego roku w mieście Chicago w przepięknym parku Indian Road Wood. To jest przy Central i prawie Elston, jedna czwarta bloku na północ, za ulicą Elston, jadąc właśnie w kierunku północnym. I będą to, <laughs> kochani Państwo, okazuje się, yy, najpewniej tak będzie, nie pierwsze, ale pierwsze i ostatnie targi ezoteryczne w związku z kodeksem Alimentarius, owym kodeksem żywnościowym, o którym dzisiaj będziemy sobie mówić, który obejmuje również regulacje dotyczące naturalnego, naturalnych ziół, żywności. Tutaj regulacje będą miały bardzo mocny wpływ na ograniczenie nie tylko rozpowszechniania ich, ale nawet mówienia na ten temat. Więc ten temat uważam, że jest bardzo pilny. I dwunastego lipca, <laughs> drodzy Państwo, kto chce, aby nagłośnić jego działalność, ponieważ organizatorzy zapewniają nie tylko sprawy techniczne, ale również nagłośnieniowe, reklamowe, no i całodniowe atrakcje spotkania, bo to będzie niezwykle atrakcyjne, przyjemne spotkanie dla całych rodzin, głównie dla dzieci, bo będzie i spektakl dla dzieci, i cała biesiada rodzinna, i kabaret biesiadny, i będzie wiele atrakcji. O nich będę mówiła w dalszej kolejności, kiedy czas będę głównie temu poświęcać. Na czas obecny rezerwują się stoiska i przyjmuje te zgłoszenia pani Barbara Ksepko od wszystkich osób, które pracują dla dobra ziemi, dla dobra drugiego człowieka. Mowa oczywiście o naturalnych terapiach, naturalnych produktach, preparatach, żywności i rozmaitych środkach, które jeszcze jest możliwość, aby nagłaśniać, aby przekazywać ludziom te informacje. Później będzie trudno. Proszę dzwonić do pani Barbary Ksepko siedem siedem trzy dwa osiem dwa trzynaście czterdzieści cztery dwa osiem dwa trzynaście czterdzieści cztery. Przypominam również numer konta misji Faraon, na które wpłacane są wszystkie datki zadedykowane wykopaliskom archeologicznym na terenie Egiptu, misji ratowania ziemi i ludzi, czyli otwarcia obydwu grobowców na terenie płaskowyżu w Gizie. I numer konta jest następujący: dwieście dziewięćdziesiąt jeden zero zero trzy dwieście pięć sześćset dwadzieścia cztery. Konto jest otwarte w Bank of America na hasło Mission Pharaoh, czyli po angielsku Misja Faraon. Raz jeszcze numer konta dwieście dziewięćdziesiąt jeden zero zero trzy dwa zero pięć sześćset dwadzieścia cztery. Osoby z Polski najlepiej, żeby wpłacały swoje datki na konto y, projektu cheops. Szczegóły znajdziecie Państwo na stronie internetowej projektu cheops w w w kropka projekt myślnik cheops kropka com. Dzisiejszy temat również będzie takim wstępem przed połączeniem moim y, z polskim geniuszem, z polskim wynalazcą, z polskim chemikiem, alchemikiem, mówiąc nawet dosłownie panem Stanisławem Szczepaniakiem, który opracował kolejne preparaty fenomenalne, drodzy Państwo, dla zdrowia ludzkiego. To jest twórca preparatu A U sto, preparatu monoatomowego złota i kolejne preparaty, dzięki którym jest umożliwiony przepływ nie tylko neuronów, ale i wszelkich reakcji międzykomórkowych i komórkowych na bardzo głębokim poziomie, odpowiadającym o to, czy za to, czy człowiek przybiera na wadze, czy kolagen wiąże się właściwie w tkankach, w chrząstkach, w skórze i w innych organach, za które właśnie chrom, bo o tym będzie głównie mowa, jest odpowiedzialny. Kolejny preparat uzyskany przez laboratorium firmy Invex, drodzy Państwo, to kolejne genialne odkrycie nauki dwudziestego pierwszego wieku. To będzie za tydzień, a dzisiaj powiem Państwu o podstawach nowych regulacji, które już zostały zaplanowane, można powiedzieć, że zostały już zatwierdzone. Jedynie, aby im się przeciwstawić, potrzebne jest minimum milion podpisów, zgłoszeń i rzeczywistego protestu ludzi na ziemi. Na czas obecny brakuje kilkaset tysięcy podpisów, drodzy Państwo, więc jeżeli się nie zbierze tych podpisów, czasu jest niewiele. Pozostało, można powiedzieć, pół roku. Czerwiec szybko zleci i te pół roku będzie to już czas, który będzie w naszych oczach topniał do zaprowadzenia tego nowego porządku na planecie Ziemia. Czy ludzie zgodzą się dobrowolnie na zaprowadzenie tego zbioru norm i standardów dotyczących żywności? Poczytajcie sobie Państwo, bo informacji jest ogrom na stronach internetowych. Strona jest też przetłumaczona na język polski.
Kodeksu i zawiera zalecany ten międzynarodowy kodeks praktyki, ogólne zasady higieny żywności i cały załącznik opisujący system analizy zagrożeń i krytyczny punkt kontroli oraz wytyczne i jego, jego zastosowania. Ogólne zasady kodeksu Alimentarius, czyli owego kodeksu żywnościowego, obejmują cały łańcuch żywnościowy od produkcji pierwotnej aż do ostatecznej konsumpcji, określając zalecenia i procedury dotyczące między innymi pomieszczeń, sprzętu, urządzeń, poszczególnych operacji produkcyjnych, higieny osobistej pracowników, czystości obiektów, no i oczywiście wszelkie wymagania przy wdrażaniu systemu oraz wytyczania ich praktycznego wykorzystania. Te wstrząsające filmy, które już Państwo dokumentalne możecie oglądać na stronach internetowych, gdzie rolnicy z całego świata załamują ręce i poddają się. Poddają się, proszę Państwa, ponieważ finansowo nie dają rady. W związku z tą nową regulacją, która tak naprawdę już jest wprowadzana i Państwo, wielu z Was dobrze o tym wie, to, że zostanie to usankcjonowane, nie nazywa się to prawem. To się nazywa zbiorem norm, można powiedzieć, bez wyjścia. Rolnicy, którzy muszą obsiewać modyfikowanymi genetycznie y, ziarnami swoje pola, y, wychodzą od lat ze zdumienia, bo jak mówię, ten proces już trwa od roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego, od lat dziewięćdziesiątych jest ogromnie nasilony i właściwie rolnicy są już bez wyjścia, bo tak jak Państwu powiedziałam, dotyczy on całego łańcucha żywnościowego, czyli od zasiewu poprzez karmy, poprzez potem spożywanie przez ludzi produktów uzyskiwanych właśnie z takich hodowli i takich produkcji żywności. Więc co rolników najbardziej zastanawiało i co próbowali sprawdzić, ale oczywiście którego rolnika, czy nawet cały zespół rolniczy na to stać, aby zainwestować w badania, w badania naukowe, które by udowodniły, drodzy Państwo, tę przerażającą zmowę y, przeciwko naturalnym normom żywienia, odżywiania ludzi i korzystania z dóbr natury. Oczywiście w tym łańcuchu pokarmowym jest to...